Bym powiedział tak, żeby zbudowaliśmy sobie jakąś taką metaforę robić, zbudowaliśmy sobie jakiś statek, żeby przez, przez, przepłynąć przez, przez to morze i na razie to jest tak, że my go napędzamy wiosłami, w międzyczasie budujemy maszty, mając nadzieję, że za chwilę postawimy żagle, też odpowiadając tutaj trochę na, na pytania, które się pojawiają, typu na przykład jak, jak się odbywa pozycjonowanie dzisiaj. No dzisiaj pozycjonowanie odbywa się w ten sposób, że jest po prostu zrobione alfabetycznie, ale za chwilę, to plus jakby oczywiście rejonizacja, jeśli chodzi o, o zasięgi, natomiast za chwilę będą wprowadzone kolejne funkcje, takie jak możliwość wyboru rodzaju kuchni, menu, które byśmy chcieli i tak dalej, więc jakby my bardzo aktywnie nad tym pracujemy, ażeby dostosować, bym powiedział, tą stronę główną, taką agregującą te nasze oferty do, do takich standardów, powiedzmy, rynkowych, jakie byśmy widzieli u, u innych agregatorów dzisiaj, tak, żebyśmy nie odbiegali daleko od tych standardów. To jest, to jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że codziennie bardzo aktywnie w tej chwili pracujemy też z Eniem nad tematem przyszłości i, i faktycznie plan jest taki, nie zdradzamy tu żadnych sekretów, ale plan jest taki, bo dostawaliśmy wiele zapytań z różnych miast, żeby z tego zrobić platformę na cały kraj. Wydaje nam się, że, że znaleźliśmy coś, może przypadkiem, może nie, ale znaleźliśmy pewien, pewną formułę, która się sprawdza, to znaczy wszyscy, którzy jesteśmy w tym zrzeszeniu, gdzieś czujemy, że, że jesteśmy współtwórcami tego, bardzo nam zależy, żeby to się udało. Wszyscy to promujemy, widzimy, że kosztowo jest to dla nas opłacalne, w związku z tym wszyscy na platformie bardzo aktywnie też pchają zamówienia w tym kierunku, co pozwala jej ładnie się rozwijać i, i widzimy jakby duży potencjał w różnych bardzo obszarach, o których zaraz sobie możemy porozmawiać, ale, ale na pewno duży potencjał widzimy też w wyjściu poza Warszawę na, na, na cały kraj. System jest bardzo prosty do zeskalowania. Każda tak naprawdę dzisiaj restauracja w Polsce może to zrobić tak samo jak każda w Warszawie, z tą tylko różnicą, że niestety y, mamy po prostu adres warszawski, y, bo adres ogólnokrajowy był zajęty, w związku z tym jakby poszliśmy w kierunku Warszawy, ale no, dosłownie za chwilę powinniśmy pójść szerzej.
Rafał.
Okej. Tak, a propos nazwy, to ja w ogóle taki mam tutaj jeden z punktów takich jako zapytanie do Was, czy nie myśleliście właśnie o tym, żeby ogłosić konkurs na jakąś nazwę chwytliwą, nie tylko dla Polaków, ale też i dla obcokrajowców, bo wiadomo, że to są też goście, którzy mieszkają w Polsce, ale to jest jakby temat osobny. Słuchajcie panowie, ja, ja mam takie pytanie bardziej właśnie jeśli chodzi o tą platformę, bo macie na pewno, do, znaczy nie wiem czy macie, może tak sobie myślę, że upmenu może udostępnia pewne statystyki, ale właśnie pytanie do Was, jeśli chodzi o możliwość właśnie zamawiania, co najczęściej goście ci zamawiają, jakie najciekawsze tematy zauważyliście, które są najbardziej takie chwytliwe dla, dla gości, takie tipy, które moglibyście się podzielić tutaj z naszymi restauratorami, bo Z jednej strony zastanawiam się, czy platforma w jakiś sposób wspiera takie działania, a z drugiej strony, czy wy jako restauratorzy rzeczywiście widzicie tematy, które można byłoby tutaj restauratorom podpowiedzieć do zwiększenia sprzedaży. To nie będzie, a Enio może jakbyś odpowiedział.
Więc ja wam powiem przede wszystkim, że, że też to był też jeden z, z naszych celów, które nam przyświecały, żeby, żeby poza, no właśnie, poza nakłonieniem.
O, nie wiem, chyba Enia nie słyszymy. Panowie, wy też nie słyszycie?
Nie, nie słychać.
Nie, nie słychać, więc widać, że tam
Coś się
A nie wróci, to
jakiś...
zacięło.
ja, to ja, to ja wskoczę tak szybko, żeby powiedzieć, yy, mnie codziennie zaskakuje yy, <laughs> właściwie, co tam się dzieje. Yy, Z fajnych, takich bardzo ciekawych tematów mamy tak, mamy Bistro Charlotte, które dołączyło w miarę wcześniej, pewnie wszystkim znane miejsce i całkiem sporo pieczywa jest zamawianego na przykład z Bistro Charlotte. Szczególnie intensywny był okres tuż przed świętami Wielkiej Nocy, kiedy, kiedy było sporo zamówień właśnie na pieczywo w tym okresie, ale widzimy w związku z tym, że na przykład poranki należą do Bistro Charlotte. Także jeżeli ktoś ma restaurację, chciałby dołączyć i ma taką ofertę na przykład śniadaniowo-poranną, to, to zdecydowanie zachęcam, dlatego że tego jest dzisiaj mało na platformie i, i, i wygląda na to, że zdecydowanie jest to coś, co jest interesujące. Drugi dosyć ciekawy fenomen jest taki, że większość knajp dzisiaj ogranicza godziny pracy i zamyka się trochę wcześniej. O, Enio chyba wrócił, więc zaraz dodam.
Tak.
Zamyka się dosyć wcześniej. No my na przykład kończymy koło dwudziestej, wcześniej oczywiście bylibyśmy otwarci do dwudziestej czwartej, ale zauważyliśmy też, że jest sporo zamówień w ogóle po tej godzinie dwudziestej, nawet po dwudziestej pierwszej. W związku z tym, jeżeli ktoś z Was ma taki potencjał i może być otwarty dłużej, to, to na pewno jest to też ciekawy obszar do, do rozważenia. Mamy naturalne piki w środku dnia i, i pod wieczór, czyli to są w okolicach tam czternastej, to znaczy właściwie trzynastej do piętnastej, a potem od osiemnastej. To jest, to jest zupełnie naturalne, kiedy też my nawet zauważamy po swojej stronie pewne bóle takie logistyczne, bo dzisiaj jeszcze obsługujemy to wszystko własną logistyką, czyli tak naprawdę nasi kelnerzy i nawet sommelierzy, którzy mają samochody, rozwożą i są momenty, że, że rozwozimy na trzy samochody i się nie wyrabiamy, bo po prostu wszystkie zamówienia są w jednym momencie. Enio, co byś dodał, to ja, ja jeszcze potem dokończę.
Przepraszam, mnie coś na, na tak dosłownie pół minuty tutaj wywaliło z sieci, więc, więc straciłem wątek wasz. Ale to, co chciałem powiedzieć wcześniej, do czego zmierzałem, to, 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 to zachęcaliśmy naszych gości, żeby dzięki platformie Wspieram Gastro Warszawa kropka p l odkrywali też nowe miejsca, nie ruszając się z domu. Jesteśmy, jesteśmy świadomi tego, że że znaczna, znaczna większość zamówień z dowozem, przynajmniej przed czasem pandemii, to były jednak, to były jednak dania typu pizza, burger, kebab, czyli, czyli takie typowe, typowe fast foodowe, prostsze dania, które, które ludzie, które ludzie zamawiali w dosyć łatwy sposób i były, były, były tańsze. No w tej chwili, gdy wszystkie restauracje są zamknięte, także te, które wcześniej nie prowadziły w ogóle dostaw, tak jak na przykład mister O, które było wyłącznie wieczornym miejscem, musiały dostosować się do, do obecnej sytuacji, wprowadzać lunche, wprowadzać, wprowadzać takie pozycje bardziej właśnie pod dowóz. W związku z czym myślę, że teraz możemy mieć do czynienia też z, z nieco widoczną zmianą tych, tych trendów i może się pojawiać w dostawach znacznie więcej innych kuchni, bardziej nietypowych do tej pory, jeśli chodzi o dostawy.
Okej, a
Codziennie, codziennie właściwie widzimy, wiesz, też nowe miejsca, ja dodam do Enia, widzimy codziennie nowe miejsca, które się otwierają i to są bardzo różnorodne kuchnie. Na początku było to, to jakaś taka selekcja znanych warszawskich knajp, ale nieznanych jako wynosy czy dowozy. Dzisiaj tam się sporo już pojawiło kuchni indyjskiej, zaczynają się pojawiać też pizze, zaczynają się pojawiać różne inne wschodnie kuchnie, ale też są takie klimaty bardzo nasze i, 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 i takie typowe powiedzmy, ale też, ale knajp właśnie, które nigdy nam by się nie kojarzyły z wynosami, tak? Takie, nie wiem, no tak jak Brasserie Warszawska albo Bibenda, tak? To, to są takie miejsca, które mają świetną kuchnię i świetną ofertę i, i do nich, dlatego tak o tym mówimy, do nich kiedyś byśmy szli na randkę czy na spotkanie z przyjaciółmi, ze znajomymi, a dzisiaj, ponieważ ich nie mamy, no to zachęcamy do tego, żeby sobie zrobić namiastkę tych miejsc w domu, zamówić to jedzenie. Wszyscy też bardzo kreatywnie do tego podeszli, bo to, to nie jest tak, że każda z tych restauracji po prostu wzięła swoje menu i teraz robi wynosowo. Większość z nas coś zmieniła, coś zmodyfikowała, czasem uprościła, czasem zmieniła sposób podania, sposób pakowania. Niektórzy podają dania, które są do odgrzania gotowe, niektórzy podają składniki, z których możemy coś ugotować. Niektórzy robią paczki gotowe, tak jak Bibenda, na przykład weekendowe zestawy, więc każdy trochę inaczej do tego podszedł. Jest, jest bardzo duża kreatywność, która nas bardzo cieszy. I właściwie każdy może trochę inaczej i, i, i coś innego zaoferować. To, to nie jest w większości tych miejsc takie standardowe, codzienne menu. Ale faktycznie najmniej mamy dzisiaj takich typowych potraw wynosowych i to jest, to jest też fajne, bo otworzyliśmy zupełnie nową, wydaje mi się, niszę I bardzo wiele miejsc bardzo nam dzisiaj za to dziękuję i jest zadowolonych, bo, bo, bo uruchomiło to w ogóle części jakby biznesu, o których nigdy nie myśleli, że mogliby mieć.
Panowie, powiedzieliśmy sobie tam też w dwóch słowach wcześniej o tarczy antykryzysowej, gdzieś tam o pomocy, jaki, jaką można uzyskać lub nie uzyskać, bo to <laughs> różnie też jest, ale od zaangażowania władz miasta chociażby. I w waszym przypadku, to jeżeli mówimy o tą waszą inicjatywę, no to miasto się zaangażowało, tak, bo prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski nawet film nagrał, taki promocyjny, promujący tą waszą inicjatywę. Powiedzcie mi proszę, na czym ta promocja, pomoc miasta w promocji tego konkretnego projektu ma polegać? Jak długo ona jeszcze będzie trwała? Czy to tylko się sprowadziło do tego filmiku, czy macie jakieś jeszcze inne tam ustalenia, które gdzieś będą no, systematycznie, nie wiem, realizowane, aby jak najbardziej właśnie promować, bo mówiłem, kluczowym jest w tym całym projekcie może nie tyle co zbudowanie systemu, chociaż też na pewno to kawał roboty trzeba było wykonać, ale bardzo kluczowym to, żeby to zaskoczyło, zadziałało, to jest dotarcie do odbiorców, tak, Uświe- jakby pokazania im, czy no, uświadomienia, że jest inne miejsce, inny sposób zamawiania, no dla nich teoretycznie taki sam, tylko trzeba im też pokazać, jaką cegiełkę dużą oni dorzucają do, do wsparcia gastronomii, właśnie realizując zamówienia przez ten system, a nie przez jakikolwiek inny. Więc co macie w planach, co robicie, jak wy się dogadaliście z miastem, jeśli chodzi o pomoc, promocję tego projektu?
To może ja powiem dwa słowa o tym, bo wsparcie miasta opierało się w ogóle na trzech filarach od samego początku. W pierwszej kolejności to były, to było wsparcie no, finansowe dotyczące, dotyczące ruchów, uchwał i innych udogodnień, które miasto mogło wykonać, żeby nam ułatwić pracę, więc, więc takie administracyjno-cywilnoprawne. A kolejnym filarem był, było wsparcie marketingowe i to było coś, co tak naprawdę miasto nam oferowało od, od samego początku. Trochę, trochę było tak, że nawet oni wcześniej nam mówili o wsparciu marketingowym, nim my stworzyliśmy pomysł samej platformy. Wcześniej to się miało opierać na, na zachęcaniu, na takiej kampanii społecznej zachęcającej ludzi do, mieszkańców do, do korzystania z tych restauracji, nie zapominania o nich w, w trakcie, w trakcie kwarantanny. Następnie to wyewoluowało w stronę, w stronę naszego, naszego portalu. A jeśli chodzi już o konkretne działania miasta, no to tak jak, tak jak wspomniałeś, Rafał, film, film nagrany przez prezydenta Trzaskowskiego był, był takim zwieńczeniem, a zarazem zapoczątkowaniem w sumie naszej, naszego bytu, bo to, to, to zostało, zostało opublikowane w, w dniu, w którym uruchomiliśmy naszą platformę.
Następnie, następnie miasto wspiera nas na kanałach social mediowych, gdzie, gdzie też promuje posty zachęcające do odwiedzania naszej, naszej witryny. I tak naprawdę my cały czas jesteśmy z miastem w kontakcie i, i wciąż jeszcze pracujemy nad, nad niektórymi udogodnieniami, które dla warszawskich restauratorów będą się sukcesywnie pojawiać. Miasto wprowadziło tą pierwszą, tą pierwszą transzę pomocową, która polegała na, przede wszystkim na obniżeniu czynszów lokali miejskich, zrezygnowaniu z podatku od nieruchomości, by zachęcić też prywatnych właścicieli lokali do obniżenia czynszów dla swoich najemców, a także szereg innych proceduralnych udogodnień związanych, związanych z, z Urzędem Miasta. Mieliśmy taką na początku dyskusję, czy to wsparcie miasta mogłoby się znaleźć na nośnikach miejskich, które, które są rozlokowane po całym mieście w tramwajach, autobusach, metrach i na billboardach, ale uznaliśmy, że w sytuacji, gdy wszyscy siedzą w domach, to trochę by się mijało z celem, dlatego to wsparcie jest ograniczone do online'u, ale myślę, że jeszcze poza tym, co już widzieliście, jeszcze, jeszcze jakoś zaskoczymy was wspólnie z, z urzędnikami miasta, którzy bardzo byli pomocni do tej pory i bardzo im dziękujemy za całe wsparcie.
Mhm. Słuchajcie, chciałem Was zapytać teraz o sposób dołączenia do tej platformy. Gdybyście mogli przekazać informacje restauratorom, czy to jest pełna automatyzacja, czy, wy, czy to jest jakiś bardziej skomplikowany proces, by, by do Was dołączyć? Ponieważ mieliśmy okazję w kilka, nie wiem, dwa tygodnie temu chyba, tak, rozmawiać z przedstawicielami, z przedstawicielem chociażby pyszne kropka p l, no, gdzie tam wprowadzanie nowej restauracji do systemu, no to zajmuje naprawdę sporo czasu, tak? To jest proces, był chyba wtedy dwunastodniowy i pracowano nad tym, żeby go skrócić, nie wiem, no do dziesięciu dni na przykład. I teraz, no właśnie, pytanie, ile u Was trwa, trwa ten proces, bo jeszcze jakiś czas temu, jeszcze te dwa tygodnie temu, gdy my rozmawialiśmy, no to restauratorzy bardzo tłumnie ruszyli na różnego rodzaju serwisy takie pośredniczące zamawiania i zrobił się po prostu korek, pewien zator. Więc nie wiem, jak to u Was wygląda procedura. Jest restaurator, który chce, dzisiaj nas ogląda, chce do Was dołączyć i co? I on już jutro może się znaleźć na